Kuba Basak przedstawia. Maria Skłodowska-Curie. Maria Skłodowska-Curie, urodzona 7 listopada 1867 roku w Warszawie. Była piątym i ostatnim dzieckiem swoich rodziców. Jej ojciec posiadał herb Dołęga, zaś matka herb Topór. Wychowywała się ona w czasie istnienia Królestwa Polskiego, części Imperium Rosyjskiego. Musiała się więc ona nauczyć mowy, kultury, historii, sztuki czy innych polskich wartości potajemnie. Gdy razem ze swoją siostrą zapragnęły studiować w Paryżu, najpierw pojechała do niego jej siostra Bronisława, na którą zarabiała Maria. Potem zamieniły się rolami, gdy przyszła noblistka wyjechała do Paryża. Maria po ukończeniu studiów w Paryżu poznała w laboratorium niejakiego Pierre'a Curie, który razem ze swoim bratem odkrył wcześniej piezoelektrykę. 26 lipca 1895 roku Maria zawarła cywilny związek małżeński z o 8 lat starszym Pierre'em. Po odkryciu przez Becquerela, że jedna z części uranu emituje nieuzyskane nigdy wcześniej promieniowanie, Maria wraz ze swoim mężem rozpoczęła pracę nad stworzeniem tej części napomnianego pierwiastka. Po długim czasie pracy, 18 lipca 1898 roku, Maria wraz z mężem odkryła polon, nazwany na cześć Polski. Nie musiała ona jednak długo czekać na kolejne odkrycie, gdyż 26 grudnia, również 1898 roku, odkryła rad. Maria Skłodowska-Curie otrzymuje Nagrodę Nobla z dziedziny fizyki w 1903 roku za odkrycie polonu, zaś Nagrodę Nobla z dziedziny chemii za odkrycie radu w 1911 roku. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, świeżo upieczona noblistka wykorzystała rad i polon do prześwietleń. Uczyła też ona kobiety prowadzić samochody czy opatrywać ludzi. Choć moim zdaniem jej największym wyczynem podczas wojny było stworzenie ambulansów, dzisiejszych karetek pogotowia. Maria Skłodowska-Curie zmarła 4 lipca 1934 roku w sanatorium w miejscowości Passy we Francji. Moim zdaniem jest ona przykładem do naśladowania, ponieważ mimo przeciwności losu nie poddała się i w rezultacie zdobyła Nagrodę Nobla, a przede wszystkim pomogła wielu ludziom.